Wszystkim, z tej strony Kalisia i witam Was serdecznie w tym odcinku. Mogę brzmieć troszeczkę choro, bo jestem lekko przeziębiona, więc za to przepraszam. I jest ze mną moja koleżanka Amelia Polarpoulos, którą serdecznie pozdrawiam. I w tym odcinku, tak jak możecie widzieć po tytule, będziemy robili challenge. Jeden z Color Challenge, BlueChallenge. No dobra, to po pierwsze musimy iść po konia. Dobra, który koń jest tutaj nam najbardziej niebieski? Dobra. Chyba ja wezmę do tego tego konia Brinicle. Bo wiecie, ona... Ja mam tutaj na niej niemagiczną skórkę, bo tak się to po prostu włącza. Ale już włączamy taką magiczną. To teraz jedźmy sobie do szefy. Niestety to jest mój najbardziej niebieski koń. Mam też takiego dzikiego konia jawickiego, jak ma Amelia Polarpoulos, ale nie wiem, czy on dobrze wygląda. No dobra, to bierzemy sobie teraz najbardziej niebieskie rzeczy, jakie tylko tutaj mam. Opróżniłam sobie inwentarz bardzo. No dobra, to to siodło, ono jest, ten czaprak, boże, <laughs> siodło, czaprak. On jest taki bardziej granatowy. Ja mam naprawdę bardzo dużo niebieskich czapraków, siodeł i różne takie. Ten jest jeszcze bardziej granatowy. O, ten jest fajny, ale kurczę, on jest taki bardzo jasny. Nie, nie wiem, czy to dobrze wygląda. Ale dobra, no to weźmy sobie ten. Teraz przechodzimy do ogłowi. Może wiecie, może nie. <clears throat> Ja już nienawidzę jeździć po prostu w kolorowym ogłowiu. Mimo że ono jest takie same jak y, cała reszta. Ja po prostu tego nie lubię. Ja po prostu lubię y, mieć czarne ogłowie i resztę w takim kolorze, jakim bym sobie chciała mieć. Ym, no dobra. <clears throat> No to najbardziej ogłowie niebieskie, no to jest turkus. To to jest to. Na pewno to. <laughs> A Amelia ma niebieski czapek nawet. Dobra, torba na siodło. No to torba na siodło to potem załóżmy. <clears throat> Najbardziej niebieskie siodło. Niebieskiego siodła to ja nie mam naprawdę w ogóle. Ani jednego. Ale możemy sobie wziąć takie, które jest y, dość zbliżone mm, do niebieskiego. No to chyba to będzie to. Zgodzicie się ze mną pewnie, nie? Dobra, więc to jest to. No to teraz torba na siodło. Tam pewnie widzieliście, że była tam taka niebieska. To jest moja najbardziej niebieska. Torb na siodło to ja mam w ogóle maluśko.
Najbardziej niebieska rzecz. Mm, tutaj jest oczywiście misiu. No jasne, musi być miś. <laughs> Dobra, no to chyba Starshine, pluszowy Starshine. E, w komentarzu, w opisie pod filmem będzie jeszcze taki y, opis ogólny tych rzeczy, jak mieć tego Starshine'a. Hmm, skąd ja go w ogóle wziąłem, jakby ktoś nie wiedział. Teraz najbardziej niebieski ciuszek, górny, <laughs> że tak powiem, w sensie sukienka, bluzka. To jest fajne. Tyle, że to jest taki turkus. Niebieska wiara. To jest padający w to weźmę. To jest chyba dobry pomysł. Rękawiczki. Najbardziej niebieskie to bez wątpienia te. One są bardzo niebieściutkie. Gatki. To by było dobre. Tyle, że są fioletowe. Wyglądają dość przyzwoicie. Ej, dobry, fajny opis. A, dobra, tutaj to sprawdzamy. Chyba najbardziej niebieskie to są chyba te. Butów niebieskich to ja nie mam. To wezmę takie białe. Bo wiecie, biały, szary, niebieski. No to takie, te takie kolory tak wpadają w siebie jak um, <clears throat> najbardziej. To jest też niebieskie. To jest... No to jest takie mało niebieskie. Najbardziej niebieskie to jest to. Na pewno. Dobra, jeszcze tutaj coś mamy do wzięcia. Jeszcze to. No to to jest niebieskie. To jest bardzo niebieściutkie. Dobra, to myślicie, nie myślcie, że to jest jeszcze koniec. Nie, nie, nie. Jeszcze nam coś pozostało. Jeszcze nam został tutaj makijaż i twarz. W sensie włosy. No dobra, <clears throat> no to tu wchodzimy. Tutaj przez te okulary nie będzie, się nie będzie widać, ale tutaj widzimy przecież. Dobra, to na pewno nie. Hmm. No podnieś tą babcię. Taką babcię. <laughs> Coś mi jakieś... Byle jakie słowo mi się wzięło. No dobra, te są chyba najbardziej niebieski makijaż, bo tutaj... Szkoda, że ja nie mam takiego, mm, który jest... Yy, który ma też niebieskie cienie do powiek. Dobra, tutaj fryzura. Mam trzy. Trzy niebieskie fryzurki. Ale nie wiem, kurczę, którą wybrać, bo ta jest taka nie bardziej niebiesko-szara i ona ma też tutaj jakieś czerwone miała. Ta jest taka wpadająca w turkus. Ona bardzo w ten turkus wpada. Ona właściwie tutaj głównie jest turkusem.
No, one są takie, te włosy takie ombre. Mm, ale dobra, najbardziej to są chyba te niebieskie. No dobra. Okej, no to jesteśmy bardzo nie... Jezus, wnętrze szafy mojej. Butów niebieskich to ja nie mam. No, tak jak już mówiłam, ale może kupię. Może kupię. No i dobra, to było tyle z tego odcinka i mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do zostawienia lajka i subskrypcji. Z naszej strony to tyle i życzymy Wam miłego dnia. Pa, pa!